Dzień dobry, witamy wszystkich w ten piękny kwietniowy poranek, wielkanocny, niedzielny. Jak możecie zauważyć, pięknie sypie śnieg. 5 kwietnia 2015 roku w Georgetown, Ontario w Kanadzie. Tak właśnie wygląda pogoda w dniu dzisiejszym. I ponieważ wiele osób pyta o pogodę, dlatego chciałem dzisiaj zrobić krótki film właśnie o tej pogodzie. Wiem, że to jest istotne dla wielu osób, dla mnie również, ponieważ ja osobiście nie lubię zimy, ale to, co tutaj przeżywam w ciągu ostatniego, już to już drugi rok w zasadzie z rzędu, no to już jest ciężka sprawa. Zeszła zima była dosyć długa, no ale ta zima to już można powiedzieć, że jest szósty miesiąc zimy. Szósty miesiąc zimy. Wiem, że nie tylko w Kanadzie, ale w wielu miejscach na świecie też tak jest. I nie narzekam na to, ale chciałem wam pokazać, jak rzeczywiście to wygląda. Od wczoraj wieczora śnieg sypie. Mieliśmy kilka dni, które były w miarę takie ciepłe i słoneczne, ale to na palcach można policzyć. Natomiast jak widzicie, tak właśnie wygląda niedziela wielkanocna teraz w 2015 roku. Po prostu sypie śnieżek. Jest dosyć chłodnawo na zewnątrz, także ten śnieg się utrzymuje. Spora, spora warstwa tego śniegu już, jak zauważyliście, jest tutaj na samochodzie i na trawniku i wszędzie. Także dziewczyny, coś chcecie dodać?
Bardzo podoba nam się zima tej wiosny. Bardzo ładna, udana. <laughs> I właśnie pójdziemy potem bałwana ulepić, żeby to uczcić.
<laughs> Wielkanocnego bałwana.
Tak, wielkanocnego bałwana, dokładnie.
No to jest dobry pomysł.
O, zrobimy takiego, dokładnie.
Wielkanocnego bałwana.
Będzie fajnie wyglądał. Koszyczek mu postawimy z boku i będzie oryginalny.
Jest koniec lutego, a tu dzisiaj sobie śnieżek na ładnie pruszy. Właśnie skończyłem sobie odśnieżać, żeby dziewczyny nie miały problemu z wjazdem do domu.
I co wam chcę powiedzieć? Wszyscy, którzy nie lubią zimy, to nie jest kraj dla takich osób. Tutaj trzeba polubić zimę, polubić niskie temperatury. Już mówię dlaczego. Ostatnie dwa, nawet może 3 tygodnie, to powiem wam szczerze, temperatura odczuwalna minus 30 kilka stopni. Bardzo, bardzo zimno. W zasadzie ciężko cokolwiek na zewnątrz zrobić, przebywać. I wszyscy, którzy nie lubią zimy, słuchajcie, to na pewno nie jest kraj dla was. Znam osoby, które tutaj mieszkają i cierpią bardzo z tego powodu. Sporo osób, które mogą sobie już na to pozwolić, powiedzmy nie muszą już pracować, a lub prowadzą swoją działalność gospodarczą, swoje firmy mają. Na okres zimy wyjeżdża sobie na przykład do ciepłych krajów, czy to ewentualnie do Stanów Zjednoczonych na południe, na Florydę, czy do Kalifornii. Znam wiele osób, które mają mieszkania czy domki właśnie na Florydzie i tam sobie w miłej temperaturze i atmosferze spędzają właśnie <laughs> taką pogodę, jaką dzisiaj możecie zobaczyć. Ale dzisiaj nie narzekamy, bo dzisiaj, powiem wam, jest bardzo fajnie. Dzisiaj jest tylko minus 8 stopni, czyli można powiedzieć, że jest wręcz gorąco. I to jest bardzo fajne w tym wszystkim. A cóż mogę więcej powiedzieć? Chodzi wszystkim o to, że... Hello. Thank you.
Thanks.
Chodzi o to, że no nie każdy jest w stanie dostosować się do takiej temperatury, jeżeli nie ma odpowiedniego podejścia. Ja muszę przyznać, że też nie przepadałem nigdy za zimą, ale no popatrzcie, jak pięknie, no biało, no ten śnieg jest. Faktycznie czasami jak w nocy mocno, mocno posypie, to wygląda w ten sposób, że <laughs> tu na przykład no, na tą ulicę ciężko jest w ogóle wyjechać. I ostatnio miałem taki przypadek 3 tygodnie temu, tak nasypało, że po prostu z rozpędu wyjechałem. Przed nami stop, później drugi stop, no niestety na tych stopach się nie zatrzymywałem nawet, bo gdybym się zatrzymał, to już, słuchajcie, to już bym nie ruszył i bym utknął. Ponieważ ja mieszkam w małym mieście, Georgetown, około 40 tysięcy mieszkańców, może troszkę więcej, to tutaj jest tak, że najważniejsze to są te główne drogi, one są super odśnieżone i w późniejszej kolejności dopiero pozostałe, czyli te wszystkie boczne.
Okej, ja zawsze generalizuję. Kanada, czyli ogólnie miejsce, w którym mieszkam, czyli Ontario, czyli okolice GTA, Toronto. Słuchajcie, nie, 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 no przecież są inne prowincje, jest British Columbia, Vancouver, w którym Vancouver właśnie między innymi, gdzie ten klimat jest łagodniejszy. Nie, to oczywiście śmiało, śmiało. Tu nie tylko Ontario, nie tylko Toronto się liczy. Jednak tutaj jest największe skupisko ludzi. Może tak powiem. Także w zasadzie Kanada jest dla każdego. Nowa konkluzja. Także jak ktoś po prostu nie lubi zimy, to musi omijać. No, Ontario musi omijać, Albertę szczególnie. Z tego, co wczoraj słyszałem, Nowa Szkocja, Halifax też. <laughs> Chyba inne wszystkie prowincje, oprócz British Columbia, gdzie ten klimat jest troszeczkę inny. A poza tym wszędzie są właśnie takie zimy, jak widzicie. I nie tylko ja odśnieżam łopatą. Ha, ha, ha. No, czyli więcej osób ludzi lubi poruszać się troszkę. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Myślę, że każdemu to wyjdzie na zdrowie. No dobra, no to już wiecie wszystko na ten temat. I co? Nie bać się zimy. Zima nie jest taka straszna. Też można znaleźć jakieś uroki tej pory roku. A tak przy okazji to ostatnio zauważyłem, że w zasadzie mamy zimę i lato. Jesień krótka, wiosna bardzo krótka. Także tak to teraz wygląda. Ale to wszędzie się zmienia. Także jeszcze raz zapraszam wszystkich serdecznie do Kanady. I zimą, i latem. Słuchajcie, to życzę Wam wszystkim wesołych świąt, ciepłych i pogodnych i do zobaczenia następnym razem. Dziękujemy bardzo.